Cześć, witajcie w dzisiejszym poradniku. W dzisiejszym poradniku chciałbym Wam pokazać, jak zminimalizować lub całkowicie usunąć yy, taką rzecz jak crashowanie C S A. Yy, wiem, że to nie tylko u mnie się zdarzało, że po prostu grałem y, sobie mecz na y, po prostu turniejowego, y, premiera albo po prostu turniejowy i po prostu w połowie gry wywalało mi czarny ekran i nic nie mogłem zrobić. Także teraz Wam pokażę, jak y, zrobić tak, żeby już Wam nie wywalało ta, takiego ekranu, mm, żeby Wam gra chodziła płynniej i żeby Wam się nie zacinała, nawet na dobrych sprzętach, mm, bo też słyszałem, że po prostu e, ta gra się zacina na dobrych sprzętach i to naprawdę z najwyższej półki. <clears throat> Także wchodzicie sobie w Steama, macie tutaj e, Counter-Strike'a, dajecie właściwości i przechodzimy dalej. Przechodzimy tutaj, mamy e, zainstalowane pliki. Jednym ze sposobów jest sprawdzenie spójności plików, ale to, jak ta gra jest zoptymalizowana, przeważnie nie pomaga i nie działa. E, A takim drugim ze sposobów, takim już dobrym, takim no po prostu, że Wam gra będzie chodziła w stu procentach bez zacinania. Wchodzicie sobie w Game, Bin, Win sześćdziesiąt cztery, tutaj macie C S A, dajecie właściwości, jest takie coś jak zgodność, dajecie uruchom ten program w trybie zgodności z lub wybieracie Windows osiem lub Windows siedem. Mm, dajecie wyłącz optymalizację pełnoekranowe, dajecie zastosuj i OK. I możecie cieszyć się gierką. Także dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam.